Dzień dobry! Witamy na kanale Fajny Ruch. Dzisiaj krótkie, dlatego aż dwie zabawy. Pierwsza zabawa to Gran Cziri Cziri. I taki jest też tekst do tej zabawy. Powtórzmy. Gran Cziri Cziri. I cały czas będziemy to powtarzać, tylko śpiewająco w rytm takiej linii melodycznej. Uwaga, próbujemy to zaśpiewać. Najpierw ja, potem się dołączycie. Gran Cziri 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 Cziri. Teraz wszyscy. Gran Cziri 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 Cziri. To jest cały tekst i cała linia melodyczna, a my do tego zrobimy układ choreograficzny. Najpierw dokręcamy żarówki i idziemy w miejscu. Gran Cziri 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 Cziri. Gran Cziri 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 Cziri. Teraz klaszczemy, kręcimy się. Gran Cziri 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 Cziri. W drugą stronę. Gran Cziri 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 Cziri. Teraz najważniejsze. Jedna ręka do góry, jedna w dół. Wy się tam przywitajcie i skaczemy. Gran Cziri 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 Cziri. Obracamy się do drugiej osoby. Cziri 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 Cziri. Jak się obrócimy do drugiej osoby, zmieniamy układ rąk. No to wszystko jasne, zrobimy to ciut szybciej. Uwaga. Gran Cziri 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 Cziri. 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 Ok? I teraz ekspres. Gran Cziri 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 Cziri. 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 No, to jedną zabawę mamy zaliczoną. A teraz taka mała miczitanka. Na początku tekst. Taka mała miczitanka mi się spodobała. Powtórzcie.
Taka mała miczitanka mi się spodobała.
Takie duże pióro miała, ona taka mała.
Takie duże pióro miała, ona taka mała.
No i to cały tekst, tylko teraz jeszcze pokazujemy. Najpierw wolno. Taka mała micitanka mi się spodobała. Takie duże pióro miała, ona taka mała. Takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro. I ciut szybciej. Taka mała micitanka mi się spodobała, takie duże pióro miała, ona taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała.
Ekspres.
Ekspres, uwaga, wdech, gotowi. Taka mała micitanka mi się spodobała, takie duże pióro miała, ona taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała, taka mała, takie pióro, takie pióro, taka mała. No i potem można jeszcze szybciej, ale my na tym skończymy.
Mamy bąki.
Dobra, mamy bączki dzisiaj.
Bąki.
Takie do dmuchania. Ja specjalnie wziąłem taki podest. Tylko chodź do tyłu, Miłosz, chodź do tyłu, bo cię nie będzie widać po prostu. Dmuchamy.
Ten bączek i dajemy to tutaj. Zademonstrujemy, jak bączek się obraca. Dawać następny. Jest następny. Dobra. Jeszcze jeden raz spróbujcie.
Można robić ten,
No właśnie, walki. Który pierwszy bączek odpadnie. Dawaj. O, i jeszcze jeden bączek. Miłosz dzisiaj zatrzymasz. O, dobra, Miłosz, za późno. Jeszcze raz. Miłosz, trzymasz żółte, a żółte się ma kręcić. Ostatni raz. Dawaj i rzucamy bączki. Jeden bączek, drugi bączek i trzeci bączek. O, i Michała chyba pierwszy się położył. Dobra.
I ja wygrałem.
To tak jak mamy bączki, no to zrobimy okrzyk bączkowy. Uwaga, dawajcie żółwika.
Ej, moje dalej się kręci.
Nie pluj już tam, Miłosz. Michał. Miłosz. Okrzyk bączkowy, weź to odłóż. Żółwik jest. I uwaga, ja krzyczę zmasowany atak bąków, a wy wszyscy robicie zmasowany atak bąków. Do widzenia.